Wyłączyć muzykę. I tak, wsłuchać się w dźwięki każdego z gongów. Ten gong ma taki dźwięk. Trzeba to zapamiętać. Więc nie tylko dobry słuch, ale i dobra pamięć jest tu potrzebna. Ten gong ma taki dźwięk. Ten gong ma taki dźwięk. Nie wiem, czy wspomniałem, ale jest to zagadka losowa. Więc, w losow- więc za każdym razem kolejność gongów, w jakie trzeba uderzyć, jest inna. Ale za każdym razem ten gong leżący na lewo od tych szklanych drzwi, czy pancernych drzwi, trzeba uderzyć jako pierwszy właśnie w ten gong. Zaraz usłyszycie takie echo lekkie. No tak, tylko on nam wskazuje, w który teraz gong powinniśmy uderzyć. Dobrze, bo dalej jest echo. To jest chyba ten. Nie. Nie. To nie był ten dźwięk. I już nie ma echa. Więc po pierwszym uderzeniu było echo, po drugim było echo, to znaczy, że w drugi gong uderzyłem w ten gong, we właściwy gong. No a za trzecim razem echa już nie było, nie było, czyli uderzyłem w niewłaściwy. Zaczynajmy od nowa. To już jest inne echo. I mi się wydaje, że to będzie właśnie od tego gongu. Nie. A może i tak? Nie, jednak znów się pomyliłem. Widać, z moim słuchem nie jest najlepiej. Trudno. W końcu nam się uda. To będzie ten. Tym razem na pewno. Na pewno. Nie. Może i tak. Jest, jest. Jest jakieś echo. Tak, tak, będzie dobrze. Będzie dobrze. Uda nam się, uda nam się.
I co, i co, i co? Udało się? Wygenerowaliśmy odpowiedni dźwięk? Tak jest! Uff, bardzo ładnie. Możemy spojrzeć w górę, ale podejdźmy w to miejsce. Hmm, no nic nie można zrobić, więc... Tak, no po co nam ta woda? Przede wszystkim, a przede... tak najważniejsze, żeby włączyć muzykę znów. Dobrze, więc... Woda. Wodę mieliśmy dać pokutnikowi, więc trzeba to zrobić. Niech sobie chłopak ulży trochę.
Uwolniłeś mnie od klątwy. Dziękuję.
Nie ma sprawy. Bardzo mi miło.
Przyjemnie jest czasem pomóc człowiekowi, tylko po co mi ta kula?
Zaraz się przekonasz, po co ci ta kula. Tak. Tę kulę trzeba włożyć tutaj, w ten otworek. Dokładnie.
O, proszę, idzie mi coraz lepiej.
I mamy teścik na inteligencję. Oto i on.
Jak ja lubię zagadki na inteligencję.
Tak, i wypadałoby wyjaśnić metodę rozwiązania. Tutaj rybka jest skierowana, zwrócona w lewą stronę. Oczy patrzy w lewo, prawda? Tu patrzy w prawo, tu patrzy w lewo. Tutaj prawo, lewo, prawo, więc za każdym razem się zmienia. A tutaj lewo, prawo, więc tu musi być zwrócona w lewo. Musi patrzeć w lewo, prawda? Natomiast czarna rybka patrzy cały czas w prawo. Więc biała rybka patrzy w lewo, czarna w prawo. I tak ustawiamy tutaj. O, to jest właściwe ustawienie. Biała rybka patrzy w lewo, czarna rybka patrzy w prawo. Wszystko w porządku, przechodzimy do następnej zagadki.
następnej części zagadki, bo zagadka jest właściwie ta sama. I tak, tu mamy jakieś takie, hmm, nie wiem co to jest. W każdym bądź razie, to coś jest skierowane w lewo, tutaj w prawo, a tutaj leży sobie, prawda? Tu w prawo leży sobie w lewo, leży sobie w lewo, więc to musi być w prawo, prawda? I tutaj jest kreseczka, kółeczko, kwadracik, kwadracik, kreseczka, kółeczko, kółeczko, kwadracik i kreseczka, więc to coś musi być skierowane w prawo i mieć kreseczkę. Prawda, że łatwe? O, to powinna być prawidłowa odpowiedź. Tak jest, przechodzimy do kolejnej części zagadki. Hmm. Tutaj mamy strzałki. Zwróćmy uwagę na te groty, na zakończenia tych strzałek. Mamy góra ma trzy możliwe ustawienia. Tu mamy pierwsze, tu drugie, tu trzecie. To jest tu. Czyli pierwsze z pierwszego rzędu jest na trzecim miejscu w drugim rzędzie, drugie z pierwszego rzędu jest na pierwszym miejscu w drugim rzędzie, trzecie na drugim. Więc w trzecim rzędzie też muszą na górze wystąpić wszystkie trzy. Więc występuje to tutaj, to występuje tutaj, więc to środkowe z pierwszego rzędu musi być na górze w trzecim rzędzie, prawda? Natomiast dol, na dole też są trzy różne ustawienia. Więc mamy ustawienie takie, które jest w tym miejscu, mamy ustawienie takie, które jest w tym miejscu, więc to ze środka. Coś takiego ma być na dole. A co miało być na górze? Na górze miało być to. O, widzę, że tu zresztą te ustawienia są wspólne dla wszystkich trzech. Tym lepiej. Dla wszystkich trzech rzędów. I to będzie to, o ile się nie pomyliłem, ale mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Dobra. Uf, udało się. I tak, tutaj widzimy w środeczku mamy strzałkę do góry, w lewo, w dół. W dół, do góry, w lewo. W lewo, w dół, więc to musi być strzałeczka do góry, w środku. jeden, dwa, trzy, dwie, trzy kreski na dole. trzy, jeden, dwa, dwa, trzy, jeden. Czyli strzałka w górę, jedna kreseczka na dole, a ta strzałka na zewnątrz Grot tej strzałki porusza się. Tak, tutaj jest w tym miejscu, tu w tym, tu w tym. Więc, więc przeanalizujmy to i podsumujmy. Strzałka ma być w górę, ta w środku. Na dole mają być trzy, ma być jedna kreseczka. Grot tej strzałki ma być oczywiście, ma iść w lewo. I mniej więcej tu powinien wskazywać, o, tu powinien być ten grot. Ale sami sprawdzimy, to zresztą samo się ustawi, nie musimy nic robić w zasadzie. No, ustawiło się, więc zagadka jest rozwiązana. Trochę namieszałem, ale może mnie zrozumieliście.
Widzę, że znakomicie sobie radzisz z problemami. Podoba mi się kibicowanie takiemu zawodnikowi. To miła rozrywka. Pewnie jeszcze nie wiesz, ale zdjąłeś magiczną blokadę, która nie pozwalała ci wejść do wieży. Radzę ci tam pójść. Uwierz mi, znam dobrze to miejsce.
Do wieży. Gdzie może być ta wieża? Hmm. Namęczyłem się z odnalezieniem jej. Muszę to przyznać. Zwróćcie uwagę, że tutaj można iść nie tylko przed siebie, ale i troszkę w lewo. Tam są drzwi. Widzicie? Tak. I możemy podejść do tych drzwi.
Zdaje mi się, że alchemik mówił coś o drzwiach.
Mówił o wieży, no ale to są drzwi do wieży, właśnie. I wchodzimy.
Nie skoczę, bo połamię nogi.
Hmm. Tu mamy taką specyficzną windę. Pociągamy za dźwignię i jedziemy do góry. Haha.
Ale jazda.
Ale jazda, dokładnie. Jeszcze.
Chyba nic tu nie zdziałam.
Tak. Znów do góry. I jeszcze jeden, jeszcze raz.
Wychodzę, mam dość jazdy tym piekielnym wehikułem.
A ja bym sobie jeszcze pojeździł, ale skoro masz dość, to nie będę cię do niczego zmuszał.
Wejdźmy sobie na górę, zobaczymy jaki widoczek.
Ale konstrukcja i w dodatku działa. Oj, nie chciałbym stąd spaść.
To postaraj się nie spaść. Dobra, tutaj mamy taką dziwną machinę.
No nie, i tu symbole.
Teleskop, czy coś w tym rodzaju. Mamy tutaj symbole. Takie fioletowe i żółte, prawda? O. Tutaj podnosimy i patrzymy przez lunetę.
Tylko piach i piach.
Patrzymy przez lunetę i nic ciekawego nie widać, niestety jeszcze. Dobra, tutaj będziemy mieli troszkę ciekawych rzeczy.
Tu w pobliżu ukryte są moje szczątki. Tutaj też moja siła jest największa. Mogę też przekazać ci coś, za co większość starożytnych alchemików oddałaby pewnie duszę ciemnym mocom. Ale zanim otrzymasz dar, musisz zagrać w małą grę. Zapraszam.